A w tym odcinku dowiesz się, czym jest hejt, w jaki sposób odróżnić hejt od krytyki oraz w jaki sposób radzić sobie, bronić się przed hejtem. Ja nazywam się Anna Pronczuk-Omiotek i jestem znana w internecie jako Anna PRO, bo uczę, jak robić profesjonalny marketing, który wspiera sprzedaż. Prowadzę też warsztaty i szkolenia z wystąpień publicznych, marketingu oraz generatywnej sztucznej inteligencji. Od 10 lat jestem przedsiębiorcą i ten kanał powstał właśnie dla przedsiębiorców i liderów po to, żeby pomóc Wam jeszcze lepiej radzić sobie z wyzwaniami biznesowymi. Nowe materiały pojawiają się tutaj co tydzień, w zasadzie 2 razy w tygodniu i są to głównie nagrania na temat marketingu, rozwoju biznesu oraz sztucznej inteligencji i innowacji. Jeżeli ta tematyka brzmi dla Ciebie ciekawie, to kliknij subskrybuj, a także dzwoneczek. To jeden mały dzwoneczek dla Ciebie, a wielki sygnał dla naszego zespołu, który tworzy ten kanał. A przechodząc do tematu odcinka. Czy kiedykolwiek zdarzyło Ci się, że otrzymałeś niemiły komentarz w internecie? Hejterski komentarz. Komentarz dotyczący Twojego wyglądu, zachowania lub na przykład tego, co napisałeś w internecie. Przeczytam Ci kilka przykładów komentarzy, które ja otrzymuję. Tu cytat. Kobieto, zacznij zmywać gary. Mój ulubiony. Kto dał Ci prawo wypowiedzi? Taką twarzą nie pokazuj się w sieci. Inteligencji nie można się po niej spodziewać. To jest tylko fragment komentarzy. Ja oczywiście w tym momencie pominęłam pozytywne komentarze i przeczytałam wam tylko te negatywne. Ale dlaczego o tym mówię? Bo hejt to ogromny problem w internecie. Mi serce się kraje, kiedy widzę, że naprawdę merytoryczne osoby, twórcy internetowi, którzy tworzą świetne materiały, blokują się przed tworzeniem na przykład kanału na YouTube, tworzeniem profilu na LinkedIn lub po prostu budowaniem marki osobistej, dlatego że boją się hejtu. Wśród moich znajomych, wśród klientów mam całą masę takich osób, które z jednej strony tego hejtu się obawiają i jednocześnie obawiają się też, że za mało potrafią. Tutaj już mamy problem z syndromem oszusta, ale o syndromie oszusta już mówiłam na tym kanale i podlinkujemy go gdzieś tutaj lub tutaj. A wracając, czym jest hejt? W momencie, kiedy wpisałam to zapytanie w internet, w słownik języka polskiego, to odpowiedź brzmi: hejt to obraźliwy i zwykle agresywny komentarz internetowy. To, co jest ważne, taki komentarz jest skierowany personalnie do danej osoby. Druga definicja mówi nam, że jest to mówienie w sposób wrogi i agresywny na jakiś temat lub o jakiejś osobie. I to odróżnia go od na przykład krytyki lub też konstruktywnej krytyki, ponieważ krytyka jest skierowana na zachowanie danej osoby lub opinię danej osoby. Możemy krytykować na przykład to, w jaki sposób ktoś się wyraża, ale krytyka niekoniecznie jest skierowana personalnie. Poza tym krytyka może być konstruktywna, a więc może być budująca, możemy z niej wyciągnąć pewnego rodzaju wnioski, a z hejtu niekoniecznie. I teraz pytanie brzmi, jak radzić sobie z hejtem w internecie lub też z hejtem w pracy, co też niestety się zdarza. Po pierwsze, myślę, że warto zrozumieć, skąd bierze się hejt. Świetnie tłumaczy to na przykład analiza transakcyjna, która została opisana w książce Ja jestem okej, ty jesteś okej. Jest to koncepcja, która mówi o tym, że w naszej głowie mamy 3 stany ego.
Jakie to stany? Po pierwsze, rodzic, a więc wszelkie myśli lub zasady, które nasi rodzice włożyli nam do głowy za czasów dzieciństwa. Po drugie właśnie dziecko, a więc ten nasz wewnętrzny głos, który mówi nie chcę, nie mogę, jest bardzo emocjonalny. A po trzecie dorosły, czyli taki nasz stan ego, który powoduje, że reagujemy racjonalnie i właśnie dorośle. Kiedy ktoś cię hejtuje, to najprawdopodobniej reaguje na ciebie z poziomu dorosłego, na przykład próbuje ci wmówić, że robisz źle, bo nie spełniasz jego zasad, jego systemu wartości i postępujesz inaczej niż postąpiła ta osoba. Albo też osoba, która cię hejtuje, reaguje z poziomu dziecka, czyli mówi, że tak nie można, on się nie zgadza, nie, bo nie. Tak naprawdę taka sytuacja to pewnego rodzaju gra psychologiczna. Eric Berne, znany amerykański psycholog, opisuje to świetnie w książce Co grają ludzie. Hejt to pewnego rodzaju zagranie, gdzie osoba, która hejtuje, próbuje uzyskać pewnego rodzaju korzyść emocjonalną, tak zwane głaski. Jest to pewnego rodzaju forma akceptacji tej osoby, której być może ta osoba nie zaznała za czasów dzieciństwa i dlatego na przykład teraz reaguje z dziecka lub też z dorosłego. Temat analizy transakcyjnej często poruszam na moich warsztatach i szkoleniach z komunikacji biznesowej, a także z komunikacji w zespole. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to chętnie przeprowadzę taki warsztat u Ciebie w zespole. To skoro już z grubsza wiemy, skąd bierze się hejt, w zasadzie świetnie tłumaczą to te dwie książki, zatem jak reagować na hejt? Po pierwsze, ze spokojem. Reaguj z poziomu dorosłego, a więc z opanowaniem i spokojem. Często już takie zachowanie rozbroi naszego hejtera. Po drugie, nie daj się sprowokować. Tak naprawdę reagowanie z poziomu agresji na agresję może spowodować tylko zaostrzenie tego hejtu. Nie reaguj z poziomu rodzica, nie staraj się tłumaczyć, że nie masz racji, na pewno nie, że nie takie są zasady, tylko reaguj na spokojnie z poziomu dorosłego. Staraj się na przykład znaleźć jakieś pozytywy i przeanalizować tę sytuację na chłodno. Po trzecie, unikaj prowokacji. Nawet jeżeli ktoś wyprowadził cię z równowagi, dawanie przytyczka w nos tej osobie może nie być najlepszym pomysłem. Znów w tym momencie powołam się na analizę transakcyjną, bo w momencie, kiedy dajesz takiego przytyczka w nos swojemu rozmówcy, to reagujesz z poziomu rodzica na dziecko i pouczasz tą osobę, a nikt nie lubi być pouczany. Po czwarte, jak mądrze odpowiedzieć na hejt? Najlepiej rzeczowo, podając logiczne argumenty, cytując badania naukowe lub też opowiadając o swoich doświadczeniach. Czasami jednak to nic nie daje. To trochę jest jak mówienie grochem o ścianę, więc piąta moja porada to ignorowanie hejtu. Czasami najlepszy sposób, aby obronić się przed hejtem, to po prostu go skasować. I wiem, że to czasami jest trudne. Dlaczego? Bo mamy tutaj do czynienia z innym efektem psychologicznym, który nazywa się efekt Zeigarnik. Polega on na tym, że w momencie, kiedy ktoś skomentuje nam jakąś rzecz, to otwiera w naszej głowie pewną pętlę myśli. Zaczynamy zastanawiać się nad tym, jak tej osobie odpowiedzieć, co zrobić, dlaczego ta osoba tak odpowiedziała i nakręcamy taką spiralę overthinkingu, zastanawiania się.
I tak naprawdę najlepszą rzeczą, którą moglibyśmy w tym momencie zrobić, to uciąć to zastanawianie się i nie analizować tego. Możemy to zrobić na przykład właśnie poprzez napisanie komentarza, co bardzo kusi, albo poprzez skasowanie tego komentarza. Osobiście myślę, że brak reakcji to najgorsza reakcja, ponieważ nie powinniśmy pokazywać, że na naszym podwórku, na naszym profilu w social media pozwalamy na hejt. To tak naprawdę jest zły przykład dla innych członków społeczności, innych osób, które cię obserwują, bo pokazujesz, zostawiając taki hejterski komentarz, że można uderzać w swoje czułe punkty. I jeszcze jedna ważna zasada. Jeżeli ktoś w komentarzu naprawdę przegina, jeżeli ktoś życzy ci śmierci, bo zdarzają się takie rzeczy, jeżeli ktoś życzy źle twojej rodzinie, twoim dzieciom czy tobie, to tak naprawdę reakcja powinna być bezwzględna. Kasujemy, banujemy, zgłaszamy do danego social media. Nie możemy sobie pozwolić na takie rzeczy, ponieważ może to tak naprawdę stanowić realne zagrożenie, a nawet jeżeli zagrożenia nie stanowi, to nie powinniśmy dawać przyzwolenia na takie zachowanie w internecie. Zatem klikaj wtedy taką opcję zgłoś nadużycie, na przykład, że ktoś cię nęka i banuj takiego użytkownika. Nie warto tracić zdrowia psychicznego na korzyść takiego hejtera. I to było 6 porad na temat tego, jak radzić sobie z hejtem. Podsumujmy teraz te wszystkie. Co zrobić, jeżeli ktoś cię hejtuje? Po pierwsze, zrozum, że to niekoniecznie jest rzeczywiście o tobie. Ta cała historia, że ktoś cię hejtuje, najprawdopodobniej jest o tym hejterze, o tym, że nie miała ta osoba dobrego dzieciństwa lub ma jakieś niezaopiekowane emocje i potrzebuje głasków. Po drugie, udzielaj spokojnej i rzeczowej odpowiedzi. Po trzecie, unikaj zaogniania konfliktu, nie prowokuj. Po czwarte, odpowiadaj merytorycznie. Tak naprawdę dzięki takiej merytorycznej odpowiedzi możesz tylko zyskać. Po piąte, jeżeli ktoś przegina, po prostu usuń dany komentarz lub zbanuj użytkownika. A jeżeli ktoś naprawdę przegiął, to zgłoś nadużycie. I żeby nie było tak negatywnie, opowiem wam o mojej historii. Mianowicie ja kiedyś, zanim zaczęłam nagrywać filmy na YouTube, zanim zaczęłam dzielić się moją wiedzą, to bardzo bałam się opinii innych. Nadal boję się, że będę źle oceniona, ale już mnie to nie blokuje. Dlaczego? Ponieważ tak naprawdę z każdą publikacją zauważyłam, że mam pewną wiedzę, która przydaje się innym osobom, że to, co mówię, jest rzeczywiście wartościowe, praktyczne i inne osoby są w stanie z tego skorzystać. I kiedy dostaję hejterskie komentarze, to nadal bardzo mocno to kuję. Tym bardziej, że bardzo często nie są one w ogóle związane z tym, co robię i tym, co mówię merytorycznie, tylko najczęściej są w ogóle oderwane od rzeczywistości. Na przykład jeden z ostatnich live'ów, który prowadziłam, został rozwalony przez takiego hejtera, który zaczął po prostu rzucać seksistowskie komentarze w moim kierunku. I mimo to uśmiech na twarzy i show must go on, bo tak naprawdę takie rzeczy to są pojedyncze sytuacje, które wydarzają się w trakcie nagrywania jakiegoś materiału, w trakcie live'a. To nie jest tak, że wszyscy nas hejtują. To jest tak, że zdarzy się czasem jakaś jednostka, która musi się w tym momencie wyżalić.
Ja sobie to tłumaczę tak, że ta osoba po prostu miała trudne dzieciństwo, w jakiś sposób sobie nie radzi z emocjami i tak naprawdę często jest mi szkoda takich osób, jest mi przykro, że nie potrafią poradzić sobie ze swoimi problemami w inny sposób, jak tylko hejtując. I mimo że nadal boli mnie to, co piszą, bo nie jestem robotem i tak to przeżywam, to staram się mieć ogrom czułości i współczucia dla tych osób i starać się zrozumieć, że okej, ja jestem okej, wobec tej osoby, to ta też osoba, mam nadzieję, po jakimś czasie będzie okej. Chyba że przegina, no to ban. A na zakończenie jedna ważna informacja. Pamiętaj, żeby hejterzy nie blokowali cię w tworzeniu materiałów na YouTube, LinkedIn czy jakąkolwiek inną platformę społecznościową. To są jednostki, które co jakiś czas wyskakują z negatywnym komentarzem, ale cała masa innych osób, zwykle to jest między 90 a 95% osób, którym podobają się twoje materiały, nigdy ci o tym nie powie. Tak po prostu działa internet, tak po prostu działają ludzie. Ale jeżeli co jakiś czas dostaniesz pozytywny feedback, że to, co robisz, ma sens, to, co robisz, jest wartościowe, to warto co jakiś czas znieść tego hejtera, poradzić sobie z tą sytuacją. A teraz napisz w komentarzu, w jaki sposób ty radzisz sobie lub radziłbyś, radziłabyś sobie, gdybyś takiego hejtera napotkał. Za najciekawszy komentarz jest nagroda, mianowicie książka Ja jestem okej, ty jesteś okej. Oczywiście nowa, nie moja z moimi notatkami, zupełnie nowa, którą otrzymasz za najlepszy komentarz. Odpowiedzi zbieramy do końca miesiąca. A jeżeli ten materiał był dla Ciebie ciekawy, pamiętaj, aby dać łapkę w górę, kliknąć subskrybuj oraz dać nam dzwoneczek, bo to jest naprawdę bardzo ważny sygnał, że to, co robimy, jest dla Ciebie wartościowe. I to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!